Dzisiaj Centrum Sztuki Mościce wspólnie z Radą Osiedla Mościce zorganizowało urodziny Mościc. Chcieliśmy oprócz świętowania również zaproponować wydarzenia, które pomogłyby zintegrować społeczność, pomogłyby spędzić wspólnie czas, gdyż po tym czasie pandemii wydaje nam się, że odbudowywanie relacji jest sprawą bardzo ważną.
Mamy tutaj dzisiaj balet dmuchany, można było przelecieć tym balonem w koszu. Dzieciaki miały bańki, była animacja dla dzieci, taka w stylu retro. Przyjechały do nas samochody też w stylu retro, bo jeżeli urodziny, to pamiętamy, że Mościce to są lata 20. XX wieku. Dodatkowo jeszcze wspaniały tort, którym obdzieliliśmy wszystkich naszych mieszkańców i jeszcze zostało.
Godzina 16:26 rozpoczęliśmy występem orkiestry dętej Grupy Azoty, która w ogóle uświetniła tutaj przemarsz wokół budynku Centrum Sztuki Mościce.
To był mój pomysł. <laughs> Mój pomysł był o 16:26, są podteksty dwa. Pierwszy taki, żeby zapadła ta data w pamięć i zapadła, a drugie 16, a dzisiaj jest 26.
To bardzo dobrze, że ludzie się spotykają, że jest tort. Stół jednoczy. Ta dzielnica powstała wokół fabryki nawozów azotowych, dzisiaj Grupy Azoty. Ta fabryka stworzyła to społeczeństwo. To była mieszkająca kadra kierownicza, pracownicy, ale przecież to też świerczkowiacy, to też spotkania właśnie dzisiaj w Centrum Sztuki Mościce, kiedyś w Domu Kultury Zakładów Azotowych. Jestem już po torcie, świetny, atmosfera dobra, znamy się wszyscy od wielu, wielu lat, więc jestem w domu.